Dobra, widzowie, teraz zrobiłem streama, ale z Minecrafta. Tylko muszę wyciszyć, czekajcie, Minecrafta, bo pewnie nie będzie mnie słychać. Z Minecrafta zrobię streama. I prawdopodobnie teraz nie będzie brzydkiej jakości, bo polepszyłem troszkę przepływność bitową. Ale zobaczymy. Streamuję w jakiej jakości, zobaczcie, widzowie. No dalej jest zamazane, co nie? Czy nie? 1080p, 60 fps-ów. Ej, widzowie. Bo ja wam fajne okno zrobiłem. Żeby streamować bardzo... O, czekajcie, widzowie. Pójdziemy na Pistara. I widzowie, macie bardzo, mi się wydaje, że dobrą po prostu jakość. Halo? Dobra, widzowie, macie bardzo dobrą jakość, więc już nie przerywajcie, że jest słaba jakość. To jest dobra jakość. Tylko że tam mam lagi. No, są te lagi. O ja. Trzeba to... Czekajcie, muszę tylko myszkę podłączyć. Lepszą. I jeszcze chwilę zrobię wam, widzowie, czekajcie. Muszę bardziej inaczej dać ekran, bo przy takiej właśnie przepływności bitowej i wszystkim takim czymś jest po prostu nie fajnie mi się gra. Więc czekajcie jeszcze raz. Dobra, zobacz, widzowie, teraz zobaczymy teraz, jak będzie. Bo zmniejszyłem troszeczkę, więc nie będzie takiej dobrej jakości jak wcześniej. Ale zobaczymy. Też jest słabo, że muszę streamować na... Czy dalej jest? A dalej jest, widzowie... Są mniejsze lagi, co nie? F5 polecam sobie kliknąć. Czekajcie jeszcze, widzowie, bo będę chciał wam zrobić tak, żeby nie było jak najmniej zmazanego ekranu, a staram się tak, bo gdy dam... Czekajcie. Bo to nie wiem, czy to moja wina. Ej, napiszcie na czacie, czy jest dobra jakość, czy może być taka. Napiszcie, widzowie, czy na czacie może być taka jakość. A ja ten czas włączę inną myszkę do Minecrafta. Sorki za hałasy.
Ale po prostu, dobra. Wydaje mi się, że taka przepłynność bitowa i takie rzeczy będą mogły już być. Tylko zajmuje mi teraz dużo, dużo tego, dużo oglądania tego streama w 1080p, tak? 1080, dobra. Będę oglądał w jak najgorszej jakości, żebyście mieli jak najlepszą. Ja mogę zobaczyć, czy będę mógł grać w takiej... Czy będę mógł po prostu grać w takiej jakości. Żeby streamować. Czekajcie, czekajcie, bo to jest coś dziwnego. Ej, weźcie napiszcie na czacie, czy jest dobrze, bo nie, nigdy się nie dowiem. Czy są dobre klatki? O, napiszę, czy jest dobra tam. Bo jak nie napiszecie, no to no nic nie zrobimy. Wydaje mi się, że jest to lekkie opóźnienie. Dlatego, że oglądam to w 360 i widzę, jak właśnie chodzę. O czym się nikt nie wczytuje. Gram 1080, czekajcie. Jest za... Właśnie napisz ktoś, czy jest dobra. Czy da się tak radę oglądać. Bo jeśli się nie da tak oglądać, no to zmienię wam jeszcze troszkę. No czekajcie, jeszcze muszę wam troszeczkę jeszcze wam postaram się ulepszyć tego live'a. Muszę jeszcze włączyć.